Cześć, witam Was w kolejnym filmie i zapraszam dzisiaj na film Mierzymy. Będę miała kilka sukienek z Mohito i kilka jeszcze innych rzeczy, które Wam później pokażę, ale zaczynamy od sukienek. Brakowało mi takich sukienek typowo wiosennych, na długi rękaw, zwiewnych, w fajnych kolorach, chociaż tych sukienek mam dużo w szafie, więc dzisiaj przejrzymy właśnie kilka propozycji Mohito, tym bardziej, że w momencie, kiedy zamawiałam, była jakaś wyprzedaż międzysezonowa, minus dwadzieścia procent, plus jeszcze nawet mam coś ze starej kolekcji, więc już totalnie, totalnie po zaniżonej cenie, także lecimy. Ok, i słuchajcie, pierwszą sukienkę mam już na sobie, to jest niestety sto procent poliester i jest to sukienka, która była już właśnie po tej promocji delikatnej, więc ona sto kilka złotych bodajże kosztowała po promce. No i jest to sukienka, która wzór ma po prostu przepiękny, piękne kolory. Zobaczcie, to jest taki różowy, błękitny, czarny, ale taki właśnie bardzo jest ciekawy ten wzór i wydaje mi się, że będzie świetnie wyglądał na wiosnę. Ja tutaj ściskam pasek, bo właśnie zaraz ten pasek założę i zobaczymy, jak, jak z tym paskiem będzie to wyglądało. Jest tutaj dołączony, ale też jak widzicie w pasie jest guma, więc tak generalnie no to i tak talia jest zaznaczona. No i to jest taka sukienka a la szmizjerka. Ja sobie zawiążę z tyłu ten pasek, bo wydaje mi się, że tak będzie to wyglądało po prostu lepiej. No jeszcze tutaj trochę obniżyłam aparat, bo chcę, żebyście zobaczyli dół tej sukienki, który jest bardzo ciekawy, bo są to takie romby. Więc e, jest to coś niespotykanego i zastanawiam się, czy fajnie wyglądają, bo góra i kolory podobają mi się mega. Ja tak długo szukałam wiosennej sukienki, ze względu na to, że właśnie jakoś chciałam coś ciekawszego, nie gładkiego, ale nie każde wzory do mnie przemawiają. I teraz zastanawiam się, na ile dobrze właśnie wyglądają te romby na dole. Ale wydaje mi się, że jest to fajne. Um, nie wiem, dajcie znać, bo tak jeszcze patrzę, tutaj mam lustro przed sobą, więc dajcie znać, jak Wam się podoba. Wydaje mi się, że do jakichś mokasynów i zwykłej ramoneski będzie mega, więc na pewno Wam podlinkuję, ale też, też dajcie znać, bo jeszcze się waham ze względu właśnie na ten nietypowy kształt po prostu na dole. Ja mam rozmiar trzydzieści dwa tej sukienki, związałam włosy, żeby mi było wygodniej. I wiecie co, mam takie przemyślenie, że generalnie ja bardzo lubię takie szmizjerki, bo wyglądam w nich zazwyczaj tak wiotko i tak fajnie w ogóle cała figura wygląda, pomimo że jesteście od szyi do prawie że kostek zakryte, ale nie wiem, czy też macie takie wrażenie, że ta sukienka trochę sprawia, że ja wyglądam tak ciężko.
I jest mi strasznie szkoda tego, bo jakby krój jest, znaczy wzór jest przepiękny, tylko nie wiem po prostu co z tym krojem na dole. Czy, czy mi się wydaje, bo ciężko mi się przyzwyczaić do tych rąbów na dole, czy też macie takie wrażenie? Nie wiem, dajcie znać. E, a lecimy już z kolejną sukienką. I słuchajcie, kolejna sukienka to jest typowa szmizjerka, która jako pierwsza tak naprawdę wpadła mi w oko jeszcze w sklepie, ale specjalnie czekałam, bo wiedziałam, że zaraz na pewno będzie jakaś promocja. No i jest. E, tutaj mam rozmiar trzydzieści cztery. Ja nawet sprawdzę, czy tu na pewno mam trzydzieści dwa. Tak, trzydzieści dwa. Tutaj chyba najmniejszy był po prostu trzydzieści cztery i to jest bardzo podobna szmizjerka, taka koszulowa sukienka, tylko że po prostu, e, normalnie zakończona na dole, a nie rąbami. I to jest chyba także sto procent poliester. I mi generalnie to tak nie przeszkadza, bo ja się tak po prostu nie pocę. Tak, sto procent poliester. Ale jak szukacie, e, m, akceptujecie tylko wiskozę, no to te sukienki pewnie, e, nie będą dla Was. Ok, i mam na sobie tą kolejną sukienkę, która już jest, jak widzicie, wykończona normalnie. I mam wrażenie, że jednak trochę lepiej to wygląda. Teraz sobie wzięłam kokardę z przodu, bo obie te sukienki jakby miały na przodzie tą s-, kokardę w paczce. E, ale to jest chyba w sumie wszystko jedno. I powiem Wam tak, krój na pewno tutaj ciut lepiej się czuje. Nie wiem, czy też zauważyłyście, ale przy tamtej mi się tutaj robiła taka bułka, gdzie tutaj przy tej mniej jest to widać, bo ta też nie ma stricte gumki, tylko ta ma no zwężenie tutaj, ale nie ma tu gumki, więc to lepiej wygląda. Natomiast no wydaje mi się, że tamten wzór jest o niebo lepszy. Więc chciałabym zostawić jedną. Także proszę dajcie znać, która Wam się bardziej podoba. Może Wam się też żadna nie podoba, ja lubię takie sukienki, ale jak, jak któraś Wam się bardziej podoba, to dawajcie znać. Jeszcze sobie tak właśnie zobaczę tutaj, e, w lustrze. Wydaje mi się, że te kolory są dla mnie ok, chociaż mam już dosyć ciemne włosy, bo dawno byłam, e, u fryzjera i muszę na pewno je odświeżyć. Em, Nie no, kolory są ok, tylko po prostu ja już się tak dobrze nie czuję w tych, w tych wzorach. Wolałam, tamta była, niby też dużo się działo, ale jednak jakaś taka delikatniejsza, więc, e, no wolałabym tamtą. Możecie trochę z bliska zobaczyć też. To są takie ładne, e, odcienie fioletu, różu i nawet taki jasno, jasno, jasno fioletowy jest. W sumie ładne są też te kolory. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, dajcie znać. Ta by była też fajna na jesień w sumie. Może dwie zostawię, ta była <laughs> chyba ciut tańsza niż tamta. E, no i słuchajcie, kolejna sukienka to jest też coś, co mi już mega wpadło w oko, e, na stronie Mohito i też czekałam właśnie na jakąś promocję. I to jest sukienka taka, e, kamizelka. Mi się to mega podobało. Ja to już na Instagramie u kogoś wyczaiłam, e, że dziewczyny w zimie noszą to do kozaków i do golfu normalnie pod spodem albo koszuli. E, więc z tą myślą zamówiłam. Mam rozmiar trzydzieści dwa, natomiast zaraz zobaczycie, jak to na mnie, e, wygląda.
No ta sukienka się porządnie wymięła. E, I tak sobie patrzę, że ona jest w ogóle z jakiejś kolekcji Springline, czyli już e, na wiosnę. No i tak, jak widzicie, no jest obszerna, jest w ogóle totalnie chyba za duża na mnie. Myślę, że jakbym założyła faktycznie z kozakami, to byłoby ciut lepiej, ale chyba, e, czekajcie, jeszcze się ścisnę tym paskiem, chyba właściwie widać, że ona tak ogólnie jest na mnie przyduża. I pomimo, że to jest rozmiar trzydzieści dwa, no to jest duży. I wydaje mi się, że tutaj wszędzie po prostu to widać, że jest tego materiału za dużo. E, długość średnio też dla mnie korzystna, chociaż no właśnie, pewnie z kozakami to by nabrało fajnego takiego vibe'u. Zastanawiam się, może ona jest taka duża, żeby właśnie można było golf pod nią wcisnąć. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale tak jakbym chciała ją założyć o tego, no to moim zdaniem nie wygląda to fajnie, bo jest po prostu za duża. Hmm. Chociaż teraz wydaje mi się, że jest lepiej <laughs> niż jak ją wcześniej mierzyłam, ale i tak zobaczcie, jak ją sobie przewiążę tym paskiem, to spódnica zaczyna się tak rozchodzić, tak w, te, w trapez. Więc, więc, więc wydaje mi się, że nie bardzo. Dajcie znać, czy, czy co myślicie, ale wydaje mi się, że to pójdzie po prostu do zwrotu. Traków. Wiecie co, stwierdziłam, że jak już, jak już się przebrałam dla Was do mierzenia, to ta sukienka wydaje mi się, że lepiej wygląda niż jak pierwszy raz mierzyłam, bo pierwszy raz wydała mi się strasznie duża, no jest też dosyć długa i tutaj faktycznie się ciut rozszerza. Ale stwierdziłam, że nie jest aż tak źle, jak za pierwszym razem mi się wydawało i założyłam ją jeszcze ze swetrem. Nie mam golfu, tak jak oglądałam na Instagramie, tylko taki cienki na razie sweterek założyłam, taka wersja ala wiosenna. No i nie wiem, wydaje mi się, że w zasadzie to nie jest tak źle, a jakbym założyła zwykły golf pod spodem i kozaki, no to w ogóle to wygląda fajnie. Także tak na letnio <laughs> nie bardzo, bo wtedy właśnie widać, że ona jest przyduża, ale z takimi właśnie dodatkami na sweter, no to wydaje mi się, że jest spoko. Nie wiem, dajcie znać. Mi się bardzo ten styl w ogóle podoba. Więc, więc generalnie wydaje mi się, że okej. No i dobra, słuchajcie, lecimy z ostatnią sukienką, jaką mam. I to jest sukienka taka czerwona, która niestety tu w kamerze trochę przekłamuje kolor. Takie popołudniowe światło już mam. Bo to jest przepiękny taki czerwony malinowy, więc nie jest taki wściekło czerwony jak w kamerze. No i to jest piękna sukienka, taka, która e, będzie fajna na święta, więc pewnie się zastanowicie, zastanawiacie, <laughs> dlaczego ja ją kupiłam o tej porze roku.
Ale słuchajcie, no ona kosztowała trzydzieści dziewięć złotych i już kilka sztuk ostatnich zostało, a ja stwierdziłam, przymierzę i albo zostawię, albo odeślę. W sumie w takiej cenie może poleżeć w szafie do przyszłej zimy. No i powiem Wam, że pomimo, że jest bardzo prosta, wydaje mi się spoko. Z tyłu ma taki zasuwak, który jest przez całą długość, więc teoretycznie można ją w ogóle, wiecie, całkowicie tutaj rozebrać. No i wskakuję w nią i zobaczymy, jak wygląda.
I mam na sobie ostatnią.
Ostatnią czerwoną. I jak widzicie, wydaje mi się, że właściwie fajnie wygląda. Tu ma taki gorsetowy jakby pas na środku. E, dosyć głęboki dekolt i chętnie założyłabym ją na jakąś imprezę firmową, na przykład Wigilię, ale nie wiem, czy z takim dekoltem, no ten dekolt jest dosyć duży, długi, długi, bo mm, z jednej strony fajnie wygląda w sumie szyja, bo ja wiem, nie wiem, dajcie znać, jak myślicie. Szkoda, że nie ma bufkowych rękawów do tego, tylko są takie proste i ona jest w ogóle taka mega prosta. E, długość jest dla mnie ok, ja mam metr sześćdziesiąt, więc e, no nie jestem wysoka i jak widzicie, moim zdaniem jest to taka idealna e, długość, bo jest to jedna z sukienek krótkich, ale nie jest taka, że jak usiądę, to mi wszystko będzie widać, więc jest ok. E, ale waham się, czy ją zostawić, pomimo że tak mało kosztuje. Z jednej strony mi się podoba, ale z drugiej strony nie wiem, czy na jaką imprezę bym ją założyła, bo hmm, no nie wiem. Dajcie znać, jak Wam się też ta sukienka e, podoba. I jeszcze słuchajcie, kilka rzeczy, które chciałabym Wam pokazać razem tutaj z Lulu, e, bo kupiłam sobie także mokasyny ostatnio na wiosnę. Ja już we vlogu je częściowo pokazywałam, mówiłam, że nie wiem, czy zostawię. To są mokasyny z Deezee, takie beżowe, na platformie. Uwielbiam takie buty, no nie jestem w stanie w innych e, chodzić. I to są mokasyny, które mają łączone materiały, czego ja nawet nie zauważyłam zamawiając je, czyli tutaj macie ala zamsz, tu ala, znaczy ala ekoskóra po prostu. Na Deezee bardzo często są jakieś kody, zniżki. Ja z taką właśnie zniżką te buty kupiłam za około sto złotych i zostawiam. E, pomimo, że są dosyć duże, tak jak Wam mówiłam, mam wrażenie, że to jest trzydzieści sześć i pół, to zostawiam, bo chodzi się w nich bardzo dobrze. Ja mam czarne mokasyny już parę lat i co sezon do nich wracam, co sezon je noszę i uwielbiam te buty. Brakowało mi beżowych, szukałam, szukałam, szukałam i e, te są naprawdę spoko, więc zostawię sobie je. No i jeszcze jedna rzecz, którą chciałam Wam polecić na sam koniec, to są, słuchajcie, biustonosze. Ja nie pokazuję generalnie mm, takich zakupów, ale chciałam Wam po prostu bardzo polecić, dziewczyny, Esotiq. Ja tam kupuję od lat już tak naprawdę.
I mam tam stałą kartę klienta, więc mi co jakiś czas przychodzą wszystkie te promocje, zniżki, informacje o tym wszystkim na S M S-em po prostu na mój telefon. No i ja już miałam zamiar jakiś czas temu zrobić zakupy, ale w, po poprzednią zniżkę jakoś nie zdążyłam i nie spodziewałam się, że na wiosnę będzie jeszcze większa wyprzedaż niż na święta bożonarodzeniowe. No i słuchajcie, teraz właśnie przed świętami była zniżka minus siedemdziesiąt procent, bo cała kolekcja z zeszłego roku, co się nie sprzedało, było wyprzedawane. Na Esotiq macie od minus trzydziestu, czasami z minus czterdzieści, minus pięćdziesiąt, minus siedemdziesiąt, też się jak widzicie zdarza. Więc te biustonosze, które są po sto, sto pięćdziesiąt, po dwieście, dwieście pięćdziesiąt złotych możecie kupić nawet po pięćdziesiąt, siedemdziesiąt przy takiej zniżce. Więc co Wam polecam? Załóżcie sobie kartę. Pierwsze zakupy polecam zrobić w sklepie, bo zobaczycie, jaki macie rozmiar, bo takie rozmiary jak są w sieciówkach, czyli miseczka, nie wiem, B, C i tak dalej, to ta, ta, o, w Esotiq są dużo bardziej um, wrażliwe te rozmiary, e, więc tych rozmiarówek jest dużo więcej i ja na przykład w sieciówce mam rozmiar C, a tutaj w Esotiq mam rozmiar E. Także jak widzicie jest różnica. Zresztą jak chodzicie do sklepów brafiterskich, to pewnie o tym wiecie. Druga rzecz jest taka, że ja mam mały obwód przy miseczce C, no powiedzmy tak, tak w takiej normalnej nomenklaturze to by było C. To jest obwód sześćdziesiąt pięć i w Reserved czy w H i M nie kupicie takiego biustonosza po prostu. Natomiast tam takie staniki spokojnie kupicie z mniejszym też obwodem i też na większe biusty. Uwielbiam. I są bezszwowe, i są z fiszbinami, bez fiszbin, i są właśnie z, <clears throat> z push-upem i bez push-upu, po prostu usztywniane. I jakieś takie totalnie miękkie wszystko. Przepiękne, noszę je bardzo długo i co jakiś czas uzupełniam. Pokażę Wam dwa, bo trzeci mam na sobie, jest to przepiękny taki ciemnozielony, a te, które tutaj <clears throat> jeszcze mam, pokażę Wam, no tak żebyście mogli sobie zobaczyć, to jest taki właśnie czerwony, z, jak widzicie, z takimi koronkami tu na dole. No zwykły, ale bardzo spoko. Tego jeszcze nie nosiłam, to jest jakiś taki czarno-różowy. Zawsze kupuję jasne, wiecie? O, uwielbiam właśnie te kolekcje Esotiq, które poza miseczką mają przedłużenie z takiej koronki. Pięknie to wygląda, pięknie, dziewczyny. Więc to, no i tam jeszcze jakąś bieliznę kupiłam na dół, plus jeszcze jeden mam na sobie, tak jak mówię, ale to nie jest ważne, tylko po prostu jeżeli szukacie dobrego sklepu brafiterskiego, który nie zedrze za Was za, nie wiem, trzysta złotych za biustonosz jeden, to w Esotiq załóżcie kartę i jak sobie już dopasujecie rozmiar za pierwszym razem w sklepie, to będziecie mogły sobie po prostu przez internet kupować tak jak ja. Kiedyś się bałam, powiem Wam szczerze, Bo kiedyś, jak jeszcze nie znałam takich swoich preferencji, no to e, siedziałam w tej przymierzalni i mierzyłam jeden, drugi, trzeci, wiecie, to mi nie pasuje, to mi nie pasuje, a teraz już na oko mogłam ocenić po prostu, które kształty będą mi pasować. No i znam też swój rozmiar, więc jakby spoko zamówiłam, to przyszło, każdy <laughs> jeden jest dobry, każdy jeden jest cudowny, świetnie się w nim czuję, więc serdecznie Wam polecam i wtedy poczekać po prostu na promocję i wiecie, zrobić większe zakupy. Także tyle w tym haulu. Mam nadzieję, że Wam się podobało takie mierzymy połączone z krótkim haulem <laughs> wiosennym. Dawajcie znać, co z tymi sukienkami. Ja teraz tak na podsumowaniu już po zastanowieniu mogę powiedzieć, że tą, którą chciałam odesłać, czyli tą szmizjerkę, zostawię sobie, bo kurczę, chciałam coś takiego właśnie do swetrów, a ona właśnie do swetrów będzie fajnie wyglądała. Nie jakichś takich grubych, ale do jakichś takich, wiecie, cienkich sweterków, więc zostawię. I którąś bym chciała z tych koszulowych i z-, chyba, niestety, będę musiała zostawić tą w paski, bo jak jeszcze sobie przed chwilą, słuchajcie, obejrzałam to, co tu nagrałam, jak wyglądam w tej sukience yy, z dołem w rąby, to wydaje mi się, że totalnie nie i strasznie mi szkoda tego wzoru. No i z tą czerwoną jeszcze, jeszcze nie wiem, yy, więc dawajcie znać i słuchajcie, bardzo Wam dziękuję <laughs> za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.